Brawo!
Zatańcz ze mną jeszcze raz. Otul twarzą moją twarz. Co z nami będzie? Za oknem świt. Tak nam dobrze mogło być. Ciebie zabraknie, ziemia rozstąpi się, w nicości trwam. Kiedyś odejdziesz, nas już nie będzie, siebie nie znajdziesz też. W salonie wśród ciepłych świec nigdy nie zbudzisz mnie. Już nigdy nie powiesz mi, jak bardzo kochałeś mnie. Kochałeś mnie. Kochałeś mnie. Ciebie zabraknie, ziemia rozstąpi się, w nicości trwam. Kiedyś odejdziesz, nas już nie będzie, siebie nie znajdziesz też. Zatańcz ze mną ostatni raz. Nas już nie będzie, siebie nie znajdziesz też.
Tamara Arciuch, a partnerował jej nasz Adam Becik Beta. I zaczniemy może tym razem od Adasia.
Dziękuję, że znowu mogłem mieć 6 lat i przypomnieć sobie czasy, kiedy ta piosenka rządziła na listach przebojów. Wydawało mi się, jakby poniosły cię emocje na początku. Później było stopniowo coraz lepiej, to znaczy mam na myśli wchodzenie w rolę, w głos Edyty Bartosiewicz, które jest trudne do podrobienia. Dzisiaj może nie ujął mnie tak mocno ten występ, ale bardzo doceniam pracę, którą wsadziłaś, bo na pewno to bardzo dużo cię kosztowało wewnętrznie. Za to ci dziękuję.
Kasia?
Edyta ma tak charakterystyczną tę chrypeczkę. Wydawałoby się, że to się nie może udać. Nie wiem, jakim cudem udało ci się z tak czystym twoim głosem wydobyć naprawdę wokal Edyty Bartosiewicz. No, było złudzenie po prostu niesamowite.
Małgosiu?
To właśnie, co udało ci się uchwycić, to jest ten ulotny, melancholijny nastrój, który wynika z autentycznych uczuć, które jej towarzyszyły. Jeżeli chodzi o barwę, podobała mi się twoja pieczołowitość w tych jej przerysowanych nosówkach. Rozstąpi się. To nie są maniery w jej przypadku. No i myślę, że miałaś fajne przeżycie, że mogłaś się wcielić w taką wspaniałą postać.
Kacper.
Trudność z Edytą jest taka, że ona łączy jakby w sobie jednocześnie dwie zupełnie sprzeczne rzeczy. Że ona jak wchodzi na scenę, to ja mam wrażenie, że z jednej strony ona jest jakaś taka silna i odważna, a jednocześnie mam wrażenie, że się boi. U ciebie te załkania jeszcze dodały taki dramatyczny wyraz tej piosence, więc może to wokalnie nie było 1 do 1 z Edytą, ale gdzieś w nastroju tej piosenki było bardzo intrygujące i bardzo się dobrze tego słuchało.